Panowie, szósta, wstajemy.
Co jest? Która jest? Czemu zawsze musi być szósta? Dlaczego nie może być jest 10?
Tu miałem wąsy.
Zimno.
A tak śpimy? Tu są nasze poduszki. Tu są nasze łóżka, które sami zrobiliśmy z taką specjalną półką, która powiększy naszą przestrzeń życiową. A tutaj są wszystkie rzeczy, które są tu potrzebne nam do życia. Na przykład ubrania. Dajcie się spokojnie przebrać. Jeden miesiąc przygotowań, 9300 km od domu. Pierwsza przeprawa przez rzekę. Udało się. Robimy osłonkę do przedłużenia wlotu powietrza, snurkla. Najważniejsze, że mamy benzynę i nie będziemy musieli nocować gdzieś między Czernyszewskiem a Maguczem. Możesz wjeżdżać! Znajdujemy się właśnie na szlaku kołymskim, 11 tysięcy kilometrów od domu. Przed nami najcięższy odcinek naszej podróży, trasa do Magadanu, ponad 1500 kilometrów. Niestety będziemy musieli ją wykonać za pomocą dwóch Mercedesów. Jeden odmówił posłuszeństwa. Musieliśmy go zostawić w Jakucku, ale wrócimy po niego. Nie znamy dokładnej historii tego miasteczka, tej wsi. Nie wiemy nawet, jak się nazywało. Wiemy jedno, jest całkowicie wymarłe. Prawdopodobnie skończyło się tak samo jak tysiące innych miejscowości. Tam, poza tymi zabudowaniami, widać szczyty wież kopalnianych. Prawdopodobnie urobek się skończył, ruda bądź złoto, które wydobywano z ziemi. I cóż, nie było co tu dalej robić. Ludzie się przenieśli. Nikt nie wie gdzie, nikt nie wie kiedy. Bardzo smutne miejsce.
Jest chyba z minus 700. Dobrze, że rano zrobiłem sobie ciepłej herbaty. Mam nadzieję, że nadal jest ciepła. Pada śnieg, chociaż i tak naprawdę 12 dni temu było jeszcze piękne, wspaniałe lato. Do Magadanu zostało 1440 km. Droga jest piękna, ale bardzo niebezpieczna. Zaprawiaj, zaprawiaj! O nie, nie, o tak, Syberia wygra.
Zjarała się nam instalacja. Stąd poszedł hamont. Dzięki tej izolacji poczuliśmy smród i swąd.
Nawet jeszcze śmierdzi. Po 30 dniach walki, 12 750 km przejechanych, dzięki naszym samochodom udało się dojechać do celu, do Magadanu. Udało się. Udało się dojechać do Magadanu. I zacząć się wzruszać, bo po tym, co udało nam się osiągnąć, wiedzieliśmy, że trzeba wrócić do domu. A to, co spotkało nas po powrocie, przerosło nasze najszczersze oczekiwania. Wspaniały był to powrót i myślę, że każdy z nas tak naprawdę dostał w Rosji to, czego chciał, ale jak stare dobre przysłowie mówi, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Znaliśmy to przysłowie i wiedzieliśmy tak naprawdę, że chcemy być już z naszymi bliskimi. To pewnie zobaczycie zaraz na tym ostatnim filmie, który mamy wam do zaprezentowania. No cóż, no ale trzeba było wrócić. Rzeczywiście do Magadanu dojechaliśmy dwoma samochodami, nie trzema. Granat, który wcześniej miał jeszcze problemy w Warszawie, musiał zostać w przymusowym spa, gdzie odpoczął, uzyskał dobre noty od Grzesia po powrocie. Wtedy się za niego zabraliśmy i tak naprawdę przy użyciu miejscowych części i tego kolesia, który tutaj przy użyciu, no, dzięki temu człowiekowi pojechaliśmy dalej. Ale co było najśmieszniejsze, słuchajcie, chyba nigdy nie będziemy żadnego momentu naszej trasy milej wspominać niż to, jak z trzech samochodów przenieśliśmy się do dwóch.
I spaliśmy na przykład w dwóch samochodach we trzech.
Na pewno było cieplej niż po dwóch w aucie.
Naprawdę, na pewno było cieplej, aczkolwiek i rzeczywiście w tamtym czasie rzeczywiście było już zimniej na zewnątrz. Tam temperatury na północy, zwłaszcza na północy, a nie zapominajcie, że osiągnęliśmy na przykład takie miejsce jak Ustnera, taki port, nie port przeładunkowy, takie miejsce przeładunku łagierników założone w 1937 roku, które już jest bardzo, bardzo blisko, blisko koła podbiegunowego. I tam w pewnym momencie, już we wrześniu, były naprawdę bardzo, bardzo niskie temperatury. -7, -8, któryś z nas nawet chyba w pewnym momencie...
15 było na
W samochodzie było 80.
No tak, 8-10, ale w pewnym momencie nawet chyba któryś z nas zbadał, że było -15, ale
Minus. 15 było. 15.
A jeszcze Mateusz, ja bym chciał, bo
stopni.
Kilkanaście stopni.
tutaj popłynę dalej.
Proszę.
Mówiłeś o drodze, o trudach drogi, o przeszkodach, jakim samochodem można dojechać.
Mówiłem.
Ja na przykład chciałbym tutaj właśnie Wam, Państwu zwrócić uwagę. Ja sam sobie troszeczkę, może nie jestem tutaj najlepszą osobą, to znaczy pewnie dużo więcej o samochodach wie Grzegorz na przykład ode mnie, ale tak mi się wydaje.
No co ty? No przestań, Marek.
<laughs> Ale jako osoba chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w tej trasie tak naprawdę trudne było to, że to była długotrwałość pewnych warunków technicznych. Myśmy na przykład na bardzo złym paliwie, po szutrowych drogach, gdzie się jechało w kurzu tak, że nie było nic widać, jechali 8000 kilometrów, no tak żebym nie skłamał, poprawcie mnie, jeśli źle mówię. Ja na przykład ze śmiesznych rzeczy wróciłem teraz, siadam w swój samochód, taki cywilny powiedzmy, i gdzieś tam wyjechaliśmy w ostatni weekend i Małgosia, moja narzeczona, mówi do mnie: ty, czego tak zasuwasz po tych dziurach? A ja tak, jakie dziury? <laughs> O co chodzi? Także to było tak naprawdę trudne z technicznego względu.
Rzeczywiście 76 wlewana na przykład do mojego Rosomaka, no nie była balsamem na jego serduszko, ale i tak dał radę. I tak samochód, który przejechał 25 tysięcy w wieku 27 lat, to w tej chwili jest to mój wielki przyjaciel i dzięki temu samochodowi spełniłem swoje marzenie, mimo że jest tak naprawdę o rok ode mnie młodszy. Jechał naprawdę na koszmarnym paliwie. Gdyby jadł to, co my, panie Andrzeju, gdyby jadł to, co my, pewnie pojechalibyśmy, nawet się nie zastanawiając, do Nowego Jorku od razu. Wydawało nam się w pewnym momencie, że jest tam bardzo trudno i bardzo ciężko po dwóch tych samochodów. W momencie, kiedy było nas trzech, to znowu jak wróciliśmy do trzech samochodów i spaliśmy w nich we dwóch, to oczywiście doceniliśmy ten stan rzeczy. Ale na przykład od tamtego momentu Grzesiek ma ksywę. Przepraszam, że tutaj nazwę to po imieniu. Grzesiek, pracownik Mercedesa, ma ksywę BMW. Biodra ma wystające.